Witaj w podcaście Ciemna Strona Sprzedaży. Nazywam się Łukasz Piątek, jestem trenerem sprzedaży, mentorem i człowiekiem, który z niejednego korpo chleb jadł. W tym podcaście mówię prosto o tym, jak radzić sobie ze sprzedażową głową. To nie będzie kolejny podcast o domykaniu sprzedaży i sztuczkach negocjacyjnych. Tutaj znajdziesz historię, narzędzia i wszystko, co związane jest z mindsetem handlowca, a to, mam nadzieję, pomoże Ci nie tylko sprzedawać więcej, ale też żyć uważniej. Sprzedaż to nie tylko liczby, to głowa, emocje, presja, ale też i szansa. Czas spojrzeć w ciemną stronę, żeby lepiej świecić w jasnej. Zaczynamy! Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Z tej strony Łukasz Piątek i witam Was w kolejnym odcinku Ciemnej Strony Sprzedaży. No, wiecie, jesteśmy w miejscu, gdzie mówimy prosto o tym, jak radzić sobie ze sprzedażową głową, więc tematy są proste, ale czasami nie do końca łatwe. A dzisiaj temat, który w teorii zna każdy handlowiec, ale w praktyce powiem Wam, że jestem mocno, ale to bardzo mocno zdziwiony, bo w pracy z handlowcami, z osobami, z którymi pracuję jeden na jeden, ale nie tylko, właśnie w trakcie szkoleń, gdzie na sali bywa czasami 20, 30, 40 handlowców i powiem Wam, że przebija się jeden temat, kiedy kończymy szkolenie i zadaję pytanie, na czym chcielibyście popracować na kolejnych etapach swojego rozwoju, no to powiem Wam, że asertywność jest tematem, który pojawia się non-stop. Handlowiec i asertywność? Czy jej brak? Kto by pomyślał, że można iść w tym kierunku? A wychodzi na to, że większość z nas ma właśnie z tym problem. No właśnie, asertywność, czyli sztuka mówienia tak, kiedy chcesz i nie kiedy musisz. A że w sprzedaży często zarówno spotykamy się z jedną, jak i z drugą sytuacją, no to warto, zdecydowanie warto ten temat zgłębić. No, powiem Wam, że na pytanie, które bym postawił sobie jeszcze pół roku temu albo rok temu, czy każdy sprzedawca jest asertywny, powiedziałbym tak, że każdy. Ale przypominam sobie takiego handlowca, który był trochę jak człowiek guma. Wiecie, każde życzenie klienta spełniał z prędkością światła. Klient <laughs> chciał wycenę na wczoraj, oferta musi być na wczoraj, wszystko musi być na wczoraj. Jasne, będzie na wczoraj, a nawet na przedwczoraj. Klient chciał rabat, ale nie ten z Maroka, tylko z kosmosu. Oczywiście, damy radę, ja to wszystko załatwię.
I kiedy tak po latach takiego podejścia zapytałem się, a czego ty tak naprawdę chcesz od tego wszystkiego, drogi handlowcu, to patrzył się na mnie troszeczkę jak na dziwaka. Sam się zaczął zastanawiać, o co mi kompletnie chodzi. A wiecie, no w sprzedaży cały czas pokutuje takie przekonanie, że handlowiec musi dogodzić wszystkim. Ale prawda jest taka, że brak asertywności to najszybsza droga do wypalenia, frustracji i do siedzenia w robocie cały czas po 22. Asertywność nie jest talentem, nie jest darem osobowości, jest to umiejętność i da się ją wyćwiczyć. I teraz słuchajcie, tym handlowcem byłem ja. Asertywność względem klienta zewnętrznego, asertywność względem klienta wewnętrznego, asertywność względem swojego kierownika, menadżera, swojego dyrektora, asertywność względem osób, z którymi pracujesz, ale no właśnie, czym jest ta asertywność i jak to jest, że kiedyś mi jej brakowało, a dzisiaj potrafię ją stosować? Uczę się tego też cały czas, bo oczywiście skupmy się może na tym, czym jest właśnie właściwie a sama asertywność i dlaczego to nie jest bycie niemiłym. No, asertywność można było przeczytać w różnych materiałach w Wikipedii, plus szukając sobie w Google informacji na temat asertywności, można by było przeczytać, że asertywność to umiejętność wyrażania własnych uczuć, myśli i potrzeb w sposób otwarty, uczciwy, stanowczy. Stanowczy przy jednoczesnym szacunku dla innych osób. Jeszcze raz przeczytam. Asertywność to umiejętność wyrażania własnych uczuć. Pytanie, czy potrafimy w ogóle zdefiniować, co czujemy? No ja wam powiem, że ja się <laughs> po raz pierwszy o uczuciach uczyłem 8 lat temu, ponad 8, gdzie to już zaraz prawie 9 lat będzie, podczas odwyków. Więc to jest też fenomen. Pytanie, jak wy sobie z tym, drodzy słuchacze, radzicie i czy w ogóle macie tego świadomość? Więc jeszcze raz, asertywność to umiejętność wyrażania własnych uczuć, myśli i potrzeb w sposób otwarty, uczciwy i stanowczy, natomiast przy jednoczesnym szacunku dla innych osób. To jest bardzo ważne, żeby nie mylić asertywności z agresją. Mi czasami jest bliżej do agresji. W dawnych latach to była tylko agresja. Natomiast tej asertywności uczę się cały czas i tego elementu wyrażania własnych uczuć oraz szacunku do innych osób, no to są dwa kluczowe rzeczy według mnie. Ale wiecie, to tak jakby to przełożyć na język, czyli można by było powiedzieć, nie zrobię tego na jutro, kropka. A można to powiedzieć w sposób, który ani nie rani, ani nie atakuje i nie buduje konfliktu. Można by było powiedzieć, że W takim asertywny sposób, który jest po prostu zdolnością do tego, żeby stawiać granice bez agresji, odmawiać bez poczucia winy, przyjmować krytykę bez rozpadu emocjonalnego, co się często dzieje, komunikować swoje możliwości, ale również swoje ograniczenia. I nie zawsze klient ma rację w tym wypadku, bo faktycznie mamy swoje ograniczenia. Czy to korporacyjne, czy swoje możliwości indywidualne. Po prostu. Jednocześnie, wiecie, chodzi o to, żeby dbać o siebie i o relacje z klientem. I to, czy to jest temperament, czy to jest osobowość, ja uważam, że to jest rzecz, której można się nauczyć, można ją nabyć. To jest swego rodzaju taka życiowa kompetencja. Przejdźmy może do tego, jakie są cechy osoby asertywnej, sprzedawcy, z którym zazwyczaj klienci chcą pracować, bo powiem wam, że to też jest ciekawe, gdy zacząłem stawiać granice wielu klientom, no nie spowodowałem ich odejścia. Tych wielu poważnych klientów, którzy prowadzą wielomilionowe biznesy, <laughs> zatrudniają setki osób, dziesiątki, setki osób, no to też są osoby, które, jak to się mówi, czasami potrafią wejść na głowę. Natomiast w momencie, w którym postawi się takim w relacji my jako handlowiec plus nasz klient, duży klient, który nam jest naszym topowym klientem, tak to nazwijmy, i nagle jesteśmy w stanie mu powiedzieć nie, no to z mojego doświadczenia wynika, że ci klienci potrafią lepiej współpracować później ze mną, tak? No to jest fenomenalne, natomiast wiedzą, że są pewne granice, wedle których będziemy się poruszać i że to nie jest tak, że to, co on powie, to będzie zrobione, no to, bo tak świat nie wygląda i oni doskonale to wiedzą, chociaż próbują poszerzać te swoje możliwości i cóż, i może to być na początku bardzo trudne, a wręcz jest to trudne, natomiast powiedzenie stanowcze, ale asertywne, nie agresywne, nie i zrozumienie sytuacji klienta i danie klientowi tego zrozumienia, że po prostu czujemy się z tym tak, to są nasze ograniczenia, drogi kliencie, i to, co możemy zaproponować, to jest punkt A i B, a natomiast C, o który prosisz, jest niemożliwy, no, stawia zupełnie nowy komfort pracy. Więc asertywny handlowiec, można by było powiedzieć, że wyraża siebie, jasno komunikuje opinie, potrzeby i emocje, nie boi się powiedzieć, że właśnie to rozwiązanie nie będzie dla pana dobre, mimo że klientowi się wydaje, że jest wspaniałe, bądź to konkurencja imputuje klientowi, że to jest dla niego najlepsze, a ty, jeżeli masz doświadczenie, swoją wiedzę i swoją ekspertyzę w danym zakresie i wiesz, że to się nie sprawdziło u podobnych klientów XYZ, to nie bój się o tym mówić głośno. Bronisz troszeczkę swoich granic, nawet nie troszeczkę, tylko bronisz swoich granic, po prostu nie dajesz sobą pomiatać. No ale też nie robisz tego z innymi. I tu nie mówię o kliencie zewnętrznym, bo to się raczej <laughs> rzadko zdarza, ale o kliencie wewnętrznym. Nie zapominajmy o tym, bo czasami jest tak, że też z doświadczeń współpracy z różnymi osobami, sam poniekąd kiedyś byłem w podobnej sytuacji, chociaż nie do końca, w tym sensie, że ale też się takie zdarzały sytuacje, że do klienta zewnętrznego super milusi, wspaniały, natomiast z klientem wewnętrznym to ten klient wewnętrzny, no, <laughs> chciałem powiedzieć, że nie szanowałem po prostu często, więc to jest agresja wtedy, to nie jest asertywność. Potrafimy odmawiać. To jest taki punkt, który no myślę, że nie trzeba o tym głośno mówić. Na szczęście coraz więcej osób o tym mówi, coraz więcej sprzedawców w ten sposób pracuje, że potrafimy odmawiać klientom. I nie każde tak jest dla nas zbawieniem, bo czasami jest po prostu małym piekiełkiem, więc robimy to spokojnie, bez nadmiernego tłumaczenia się, no i bez poczucia winy, że coś jest niemożliwe w terminie X, możemy to zrobić w sposób A albo B. Drogi kliencie, co wybierasz? Z tymi propozycjami jestem dla ciebie do dyspozycji. Bądź no, dalej pogłębiamy ewentualnie pytaniami i dochodzimy do bólu klienta, bo być może rozwiązanie leży zupełnie w innym miejscu. Potrafimy przyjąć krytykę, nie obrażamy się, potrafimy zanalizować, co się stało i staramy się wyciągnąć z tego wnioski i się uczyć. No i też potrafimy dać konstruktywny feedback klientowi również w niektórych sytuacjach, że pewne rzeczy można by było usprawnić w ramach naszej kooperacji i współpracy i mówisz o tym po prostu otwarcie, że na przyszłość dobrze byłoby zrobić rzecz w taki, a w taki sposób, bo dzięki temu zaoszczędzimy czas i pieniądze. <laughs> Dalej, jesteś świadomy swoich wartości i możliwości. Wiesz, na czym stoisz, z czym stoisz, wiesz, czego zrobisz, czego nie zrobisz, wiesz, co jest dla ciebie ważne, wiesz, jakie masz swoje wartości wewnętrzne, wiesz, jakie wartości reprezentujesz w zgodzie ze swoją firmą, którą reprezentujesz, w której pracujesz. No i to jest taki fundament sprzedażowego profesjonalizmu i właśnie tej asertywności. No dobra, mówimy o tym, czym asertywność jest, natomiast też wspomniałem o tym, czym asertywność nie jest. Skupmy się na tym punkcie, bo wydaje mi się, że w tym miejscu można popełnić prosty błąd, że czasami mylimy takie postawy, że asertywność to jest postawa uległa, że za każdym razem mówisz, ok, zrobię to, nie ma problemu, chociaż powiem wam, że To nie ma problemu. To też rezonuje ze mną, bo ja faktycznie jestem takim gościem, który no często mówi, że nie ma problemu. Ale to są sytuacje, w których faktycznie nie mam problemu, a nie tak, że jest coś dla mnie problematyczne, a ja mówię, że okej, nie ma z tym problemu i biorę to na siebie. Więc jak nie mam z tym problemu, no to po prostu tak wchodzę i robię to. Natomiast jeżeli jest to postawa uległa, w tym sensie, że masz z czymś wielki problem, nie masz na to czasu, zasobów, cierpliwości, chęci, czasami nawet, a mówisz, że okej, nie ma problemu i później zgrzytasz zębami i to robisz, no to to jest postawa uległa. I no właśnie. Osoba uległa po prostu boi się konfliktu, a przez to zgadza się na rzeczy, których nie chce i sama później cierpi, a wydaje się jej, że tak jest okej. I co jest ciekawe, ten odbiorca, klient, z którym wtedy pracujemy w takiej relacji, my mu w ogóle nie komunikujemy tego. Jemu się wydaje, że naprawdę jest wszystko okej, a nie jest. Naprawdę nie jest okej. Druga postawa to jest postawa agresywna. Oczywiście no to wszystko, z czym się wiąże postawa agresywna. Podniesiony głos, presja, próba dominacji. To, o czym mówiłem, tacy duzi, duzi, duzi klienci potrafią w ten sposób chcieć dominować, ale to też trochę jest tak, że czasami w naszych głowach ta próba dominacji ze strony klienta rośnie, kiedy widzimy kogoś dużego, w sensie ekspozycji na przykład przychodów. Dzwonimy z pozycji handlowca do firmy, która ma 200-300 milionów obrotu, realizuje inwestycji na poziomie 20 milionów i wiemy, że te inwestycje rok w rok, rok w rok cały czas, no po prostu cały czas inwestuje, rozwija się i chciałbyś być w tym procesie inwestycyjnym u klienta, bo wiesz, że konkurencja tam jest i tak się zastanawiasz, czy zadzwonić, czy nie, czy mam odpowiednią wizytówkę, czy oby też nie jestem za mały żuczek. No właśnie, bo może być próba dominacji, czy to cenowej, czy w ramach negocjacji. Więc czasami jest tak, że rośnie to po prostu w naszych głowach. Warto się wtedy zatrzymać. Natomiast z naszej perspektywy bycia w postawie asertywnej versus postawie agresywnej, no to my możemy też wywierać taki wpływ bardziej na klienta wewnętrznego, czyli z próby dominacji, bo ja jestem tutaj wielki pan z działu sprzedaży i teraz klękajcie narody, wszyscy musicie mi usługiwać, bo trzeba spiąć wynik i tak dalej, i tak dalej. Czasami jakieś sytuacje po prostu są, narracja idzie wtedy z samej góry, że gonimy wynik i cała organizacja się pod to ustawia. Natomiast w takich relacjach one-on-one, no, Lepiej iść w stronę postawy asertywnej, aniżeli agresywnej. Bo relacja wtedy zanika, jeżeli w ogóle jakakolwiek była. I wchodzimy na pole walki. Więc asertywność, szacunek, fakty, jasność, granice. To jest asertywność. I teraz ja się zastanawiam, dlaczego sprzedawcy w ogóle mogą mieć z tym problem i w głowie mam, że sprzedawca to agresja. To mi się odpala. I mają z tym problem, bo od razu uruchamiają się emocje i idą w takim kierunku, ale to jest nieprawda, to jest tylko i wyłącznie moje. Natomiast to jest nieprawda, bo spotykam też wielu, wielu handlowców, którzy są, nazwijmy to introwertykami, nie tak jak ja, ekstrawertyczny. I powiem wam, że to wcale nie idzie w tym kierunku. Ja jakby to zgłębić ten temat, to mi się wydaje, że sprzedawcy mają taki problem z tą postawą asertywną z uwagi na kilka faktów. Taką permanentną pracę nad odmową, czyli tu pracujemy cały czas na odrzuceniu u klienta i boimy się tego odrzucenia, boimy się utraty klienta, boimy się konfliktów przez to, które mogą być generowane. Możemy się bać szefa, który mówi, że dla nas to wszystko jest możliwe i KPI będą od następnego miesiąca, kwartału, roku jeszcze wyższe. A możemy się bać takich komentarzy, co pan taki sztywny? A czasami, i myślę, że najczęściej jest to taki głębszy problem, no, braku poczucia wartości troszkę, bo no kto z was nie zna tych tekstów, które po prostu mnie tak dobijają, że to się w głowie nie mieści, że od pierwszego znowu zero, albo jesteś tak dobry jak twój ostatni miesiąc. No powiem wam, że mam znajomego, który przez ostatnie lata, 8 lat dowodzi ogromną jednostką sprzedażową w jednej z firm, korporacji i zbudował fenomenalne miejsce pracy, które osiąga niesamowite wyniki. Natomiast w konsekwencji różnych działań, nie z jego strony tylko i wyłącznie, niezależnych od niego, również tego jakaś sytuacja rynkowa, można powiedzieć, że zanurkował troszkę z wynikami. Nie tylko on, cała firma, nie? No i teraz strzelają w jego kierunku. Strzelają osoby nad nim, nie? I jakie masz poczucie własnej wartości? No właśnie, jak, wiecie, no możesz je mieć, ale kiedy codziennie ktoś do ciebie strzela i codziennie przez pryzmat tabelki wybujałych KPI-ów uderza, to uderza w naszą wartość. Nas jako ludzi po prostu. Już nawet nie sprzedawców czy dyrektorów do spraw sprzedaży. Ludzi. Po prostu, jako człowieka. I to jest naprawdę trudne, więc No właśnie. Więc często też jest ten element, że trudno zachować asertywność w takich sytuacjach. Natomiast dlaczego warto ćwiczyć asertywność? I czy w ogóle warto iść w tym kierunku? Być może lepiej lecieć na agresji, a może na uległości. Też tak może być. I czy to coś w ogóle daje w sprzedaży? No, według mnie, słuchajcie, asertywność poprawia relacje z klientami zdecydowanie. Ci, którzy nie próbowali, to spróbujcie. Zwiększa pewność siebie, tak. Zwiększa pewność siebie, po prostu. Chroni przed manipulacją, wykorzystywaniem. Skraca proces sprzedaży bardzo często, bo klient wie, że ma kompana z drugiej strony, a nie gościa, któremu wejdzie na głowę i będzie mówił, co ma robić za każdym razem. Tylko ma profesjonalistę, eksperta w danej dziedzinie. No właśnie, buduje pozycję partnera, nie petenta. Sprawia, że klient potrafi tobie zaufać. Sprawia, że masz wieczory dla siebie, a nie maile. Odpisujesz na maile po 22. I przede wszystkim asertywny sprzedawca sprzedaje, tak myślę, że więcej, lepiej, a nawet jak sprzeda mniej, to i tak nadal jest w pozycji poczucia własnej godności, wartości i wie, że robi i pracuje i też czuje się z tym komfortowo. I tak sobie myślałem, czy są jakieś narzędzia, które można by było omówić w formacie audio, żebyście coś takiego usłyszeli. I faktycznie posiedziałem, pomyślałem, posprawdzałem, co ze mną rezonuje, jak ja pracowałem nad swoją asertywnością, bo ja wychodziłem z pozycji gościa uległego względem osób wewnątrz w firmie, czyli klienta wewnętrznego. Transferowałem się oczywiście, no, uległy względem klientów byłem, no jakże, bardzo mocno byłem uległy względem klientów i to jeszcze takich właśnie tych większych firm, to już w ogóle ktoś krzyknął, huknął, to tak, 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 od razu, drogi kliencie, wszystko musi być załatwione, ja to wszystko rozumiem i po prostu to załatwiałem, więc wychodziłem z takich postaw. Oczywiście z biegiem czasu, ale to nieświadomie, to nie jest tak, że ja świadomie pracowałem nad tym, ale z biegiem czasu wchodziłem, no właśnie, tylko nie wchodziłem w asertywność, tylko ja tak naprawdę wchodziłem w agresję. Moja droga do asertywności prowadziła przez agresję na przykład, tak? Czyli od osoby uległej poprzez agresywną, gościa, który zaczął osiągać bardzo dużo, był liderem tabel sprzedażowych i to odpalało u mnie agresję wręcz, tak? W sensie, że ja wychodziłem z pozycji siły, to też nie jest właściwe, poprzez uczenie się asertywnych postaw. I no, takich kilka narzędzi, dzięki którym można nauczyć się asertywności. To jest takie narzędzie na przykład asertywne tak, asertywne nie.
Można, słuchajcie, zacząć od tego, że chętnie to zrobię, ale realny termin to piątek. Jak mamy jakąś sytuację, w której ktoś, klient chce nas przyspieszać, powiedzieć, że coś musi być załatwione. Na przykład taka sytuacja często się dzieje z końcówką miesiąca, że musi po prostu kontrakt być podpisany z końcem miesiąca. W branży finansowej, w branży leasingowej, z której się wywodzę, to był taki kompletny standard, ponieważ zawieranie kontraktów wiązało się oczywiście z przepływami finansowymi, z fakturami kosztowymi często. Przedmioty były po prostu inwestycyjnie niezbędne do odbioru w danym miesiącu, żeby mogły zacząć pracę, produkcję i zarabianie po prostu w jakimś cyklu inwestycyjnym u klienta. Więc powiedzmy, była taka sytuacja, że jest 28 albo 27, 2-3 dni przed końcem miesiąca i klient dzwoni, bo zapomniał, że już wie o tej inwestycji od 2 miesięcy i dzwoni tego 27, 28 i słychać taką trochę panikę. Już dzisiaj wiem, że też są jakieś potrzeby tych klientów niezaspokojone. Słychać jakąś panikę z jego strony i czuję, że jest jakiś ból, ale przejawia się on agresją. I klient agresywnie dzwoni, że to musi być załatwione po prostu na przestrzeni najbliższych 2 dni, bo tak i kropka. A natomiast ty masz na przykład zaplanowany jakiś wyjazd swój prywatny w tym okresie czasu, bo masz już swoje plany zrealizowane, no to okej, można spanikować, zadzwonić do małżonki, do małżonka i powiedzieć: słuchaj, odstawiam to, odstawiamy nasz wyjazd, przełóżmy to na za miesiąc, na wieczne kiedyś, bo tak naprawdę jest temat do zrobienia, wiesz, a jak jest teraz, to trzeba go zrobić, bo inaczej klient ucieknie do konkurencji. Więc wchodzimy w uległość, ale można powiedzieć asertywnie tak i asertywnie nie. Na przykład chętnie to zrobię, ale realny termin wygląda w taki i w taki sposób. Jeżeli chciałby pan szybciej, mogę przygotować na przykład wsparcie kolegi bądź koleżanki w tym zakresie i proszę zdecydować, jaka opcja dla pana będzie najlepsza, czy ta z moją obsługą, czy bez mojej obsługi. Jestem w stanie to panu zagwarantować. Dajemy wybór, stawiamy pewnego rodzaju granice i chronimy swoją relację i mówimy o tym, że coś innego jest dla nas ważne. Na przykład zasada czas na decyzję, czyli <laughs> takie najłatwiejsze zdanie świata, mi się wydaje, w sprzedaży. Sprawdzę i wrócę z informacją. I tu stawiamy granicę i ratujemy ją sobie. Stawiamy i ratujemy jeszcze wejście w jakieś niepotrzebne emocje, no i gwarantujemy jakość obsługi. Więc to jest taki element, który zamiast powiedzieć, że tak, tak, zrobimy, na pewno damy radę, albo na pewno nie damy rady, Zatrzymujemy się, sprawdzamy i wracamy z informacją i później podajemy konkretną informację, ewentualnie pogłębiamy pytaniami, żeby doprecyzować, co takiego klient ma na myśli. Odwrócenie odpowiedzialności też jest możliwe, też jest jak najbardziej. Możemy powiedzieć, zrobimy to, jeśli potwierdzi pan na przykład mailowo rezygnację z części rzeczy, które są dla pana ważne, bo tych rzeczy w tak krótkim terminie nie jesteśmy w stanie dostarczyć. Po prostu. I tak się zastanawiam, dlaczego klienci kochają asertywnych sprzedawców? Kochają to może za duże słowo, <laughs> ale dlaczego klienci bardziej wolą współpracować z asertywnymi sprzedawcami? Ja muszę wam powiedzieć, że ja jako klient też wolę człowieka konkretnego z drugiej strony, który nie przyjmuje wszystkiego, co ja transferuję w jego stronę, natomiast no, te nasze dwa światy się ze sobą przenikają i graniczą ze sobą w taki zdrowy sposób. Wydaje mi się, że to się bierze stąd, że jak już jesteśmy w tej relacji biznesowej, tworzy się relacja zaufania między nami i to się może brać stąd, że ufamy sobie, że mówimy prawdę, że nie obiecujemy niemożliwego, że po prostu znowu ekspertyza, wiemy co robimy, że dbamy o dwie strony, również o siebie, czymś takim zachowaniem, czyli jak dbamy o siebie, to możemy też dbać o innych i że nie klękamy pod presją, a tylko prowadzimy wspólnie interesy, mówiąc wprost. I wiecie co? Jak wy to widzicie, kochani? Czy brakuje wam troszeczkę asertywności? W jakiej postawie jesteście dzisiaj swojej sprzedażowej? Asertywność, czyli to, co jest najlepsze? A może uległość? A może agresja? No i teraz wiecie, to też jest tak, że wszystkie te postawy mogą ze sobą też przenikać oczywiście. Nie będziemy tylko asertywni, bo są różnego rodzaju sytuacje. No, czy będziemy tylko ulegli? Są tacy, którzy są tylko ulegli, ale to może nas szybko przenieść w stronę agresji, a są tacy, którzy są tylko i wyłącznie agresywni, ale tacy mam wrażenie, że toną, że to już nie jest czas na agresywne podejście w życiu, w sprzedaży, z klientem zewnętrznym, z klientem wewnętrznym. Pytanie, jak jest u Was i czy faktycznie myślicie, że asertywność to prawda, granice, szacunek, świadomość, odwaga, że jest to umiejętność, którą można wytrenować, którą można ćwiczyć i która może odmienić nie tylko naszą sprzedaż, ale po prostu to, że będzie nam się swobodniej i lepiej z samym sobą żyło. Dajcie znać, jak to wygląda u Was, jak do tego tematu podchodzicie.
Dziękuję Wam serdecznie, że byliście dzisiaj ze mną, że słuchaliście kolejnego odcinka Ciemnej Strony Sprzedaży. I wiecie co? Chciałbym Was od razu zaprosić do dwóch rzeczy. Takie krótkie ogłoszenia parafialne. Oczywiście w następnym tygodniu kolejny odcinek z gościem. Wspaniały wywiad ze wspaniałym menadżerem, człowiekiem z branży automotive, który, no wiecie, w podejściu do swoich ludzi, z którymi pracuje, daje serce na dłoni, ale otrzymuje to w jeszcze lepszych wynikach od swoich ludzi, więc pogadamy troszeczkę o branży automotive, o tym, jak się rozwijać w tej branży i jakie to jest szczęście trafić na właściwego menadżera. A druga rzecz jest taka, że mamy już połowę listopada i powolutku zbliżamy się, no cóż, do tego, że na Mikołajki przewidziana jest, no, oficjalnie do wydania już, znaczy inaczej, oficjalnie rozpocznie się sprzedaż na kilka dni przed, sprzedaż książki Demony Sprzedaży, którą napisałem razem z Patrykiem Jasińskim. No tak, kto nie zna Patryka? Akademia Sprzedaży Patryk Jasiński, jeden z topowych, jak nie topowy trener sprzedaży w Polsce. Nasza książka już z początkiem grudnia, będzie oczywiście cały ciąg komunikacyjny i będziemy o tym informować na bieżąco w mediach, natomiast no tak, rzucam już taką informację, że na Mikołajki będzie można ją zamówić jako prezent mikołajkowy, czy też następnie prezent świąteczny. A książka Demony Sprzedaży, no jakże o czym? No właśnie, o naszych demonach, naszych wewnętrznych demonach, tym, co nas blokuje i o tym, jak tą sprzedaż odblokować. Zapraszam na nasze social media, YouTube'a, moje, Patryka, tam pełno informacji w tym zakresie. Dziękuję Wam dzisiaj serdecznie i sprzedażowo udanego tygodnia Wam życzę. Do usłyszenia. Hej!